Urzeczywistnij swoje marzenia. Jak świadomi przedsiębiorcy o otwartych sercach i umysłach mogą realizować swoje cele i marzenia w łatwy i automatyczny sposób. Autor Barbara Janina Łukowiak. Czyta Barbara Janina Łukowiak. Wstęp. Czy jesteś gotowa na dobrobyt? Dobrobyt w każdej dziedzinie Twojego życia? Czy jesteś gotowa zrobić krok do przodu i znaleźć się w samym centrum dostatku? Czy jesteś gotowa na spełnienie swoich marzeń? I wreszcie, czy jesteś gotowa na poznanie nowej formuły sukcesu do realizacji marzeń? Tak, ta formuła naprawdę istnieje. Użyłam słowa formuła, oznacza ono coś, co stwarzasz swoim umysłem i jest to coś, co robisz, używając swojej energii. Nowa formuła sukcesu do realizacji marzeń ma wiele wspólnego z prawdziwym tobą, z dostrojeniem się do twojej wyjątkowości i z połączeniem ze źródłem. Wszystko, o czym piszę w tej książce, wynika z moich ponad 30-letnich poszukiwań metod i sposobów na to, by doświadczyć więcej dobra i dobrobytu w swoim życiu. Nazywam się Barbara Łukowiak i jestem twórcą programu Urzeczywistnij swoje marzenia 40 dni dostrojenia do dobrobytu i dobrostanu wszechświata. Pomagam spełniać marzenia uzdolnionym, nastawionym na sukces, świadomym i twórczym przedsiębiorcom, którzy pragną realizować swoje cele i marzenia, ale wiedzą, że coś ich blokuje w odnoszeniu trwałych i zadowalających sukcesów. Jeżeli również należysz do tych osób, witam Cię serdecznie w miejscu, gdzie będziemy mówić na temat dobrostanu i wszelkiego dobrobytu. W miejscu, w którym nauczę Cię, jak możesz urzeczywistnić swoje marzenia. W tym miejscu poznasz łatwe, proste, ale też niezwykle skuteczne sposoby na wzięcie w swoje ręce, ochronę oraz wzrost wszystkich obszarów Twojego życia. Twojego szczęścia, dobrobytu finansowego, wspaniałych relacji miłosnych, partnerskich i międzyludzkich, ekspansji Twojego biznesu, realizacji pracy życia, a także Twojego zdrowia i doskonałej sylwetki. Marzenia przecież są związane z wszystkimi obszarami w naszym życiu. Bardzo się cieszę, że zdecydowałaś się połączyć z wiedzą, którą przekazuję w tym poradniku. To jest bardzo dobrze zainwestowany czas i super decyzja, bo kiedy inwestujesz swój czas w siebie, w pogłębienie swojej wiedzy, zmieniasz się też wewnętrznie.
Ewoluujesz. A kiedy się zmienia Twój świat wewnętrzny, zmienia się także świat na zewnątrz Ciebie. Doskonałym na to dowodem jest przykład z mojego własnego podwórka. Pierwotnie planowałam zatytułować ten poradnik Nowa formuła sukcesu do realizacji marzeń. Na tym etapie miałam już gotową okładkę książki. Jednak stwierdziłam, że dodam już do prawie gotowej publikacji jeszcze jeden rozdział. Zanim to zrobiłam, bardzo ciekawą drogą przyszła do mnie informacja o zmianie tytułu poradnika. Jest to naprawdę interesujące i warte przekazania, dlatego podaję tutaj więcej szczegółów na ten temat. Zanim zaczęłam pracę nad dodatkowym rozdziałem, z nieznanego mi powodu zaczęły przychodzić do mnie myśli na temat nazwy mojej angielskiej strony. Mam dwie domeny angielskie: Unlock Your Inner Wealth, odblokuj swoje bogactwo, oraz Your Dreams Are Coming True, Twoje marzenia się spełniają. Ponieważ dopiero zaczynam przekazywać swoją wiedzę w języku angielskim, ważne jest dla mnie ustalenie nazwy mojej głównej strony. Zaczęłam już wprawdzie rozbudowywać stronę Unlock Your Inner Wealth i nawet zdobyłam ponad 150 fanów tej strony na Facebooku, ale nazwa Your Dreams Are Coming True zaczęła mnie znowu przyciągać. Czułam, że powinnam właśnie ją ustanowić jako moją główną. Dlatego zapytałam kilka osób, która nazwa wydaje im się lepsza i przyciągająca ich uwagę. Wybrali Your Dreams Are Coming True. W międzyczasie miałam kolejną sesję z Karen Sofią Peck dotyczącą rozwoju moich talentów i możliwości na jeszcze głębszym poziomie niż dotychczas. Na poziomie samego jądra duszy. Jak widzisz, wciąż się kształcę i rozwijam, korzystając w tym celu także z pomocy innych osób. Zadałam pytanie dotyczące nazwy strony także Karen. Cenię sobie jej intuicyjne zdolności. Ku mojemu zaskoczeniu odpowiedziała Unlock Your Inner Wealth. Naprawdę bardzo się tym zdziwiłam, gdyż czułam całą sobą, że nazwa dotycząca marzeń jest bardziej odpowiednia. Po sesji z Karen wpadłam na pomysł przetestowania nazwy na Facebooku. Wypowiedziało się około 20 osób. 10 za jedną nazwą, pozostałe 10 za drugą.
Dalej nie wiedziałam, jaką podjąć decyzję. Zrobiłam na to dwupunkt. Będzie o nim mowa w dalszej części książki. Na drugi dzień nazwa Unlock Your Inner Wealth zaczęła zdobywać coraz większą popularność, co utwierdziło mnie w przekonaniu, że nic nie będę zmieniać i właśnie ją zostawię jako główną. Pojawiły się jednak kolejne pytania. Dlaczego to całe zamieszanie ze zmianą nazwy? I jak mogę wykorzystać domenę Your Dreams Are Coming True? Wtedy pomyślałam, że po przetłumaczeniu tej książki na język angielski mogłabym ją promować właśnie pod tym tytułem. Ale przecież ustalony już tytuł książki Nowa formuła sukcesu do realizacji marzeń jest zupełnie inny od Twoje marzenia się spełniają. Zaczęłam też zastanawiać się, kiedy wpadłam na pomysł zmiany dotyczącej angielskiej strony. I wtedy dosłownie olśniło mnie. Dotarło do mojej świadomości, że tak naprawdę nie chodziło o angielską nazwę strony, ale o tytuł właśnie tej książki. Moi przewodnicy, moja intuicja starała się to przekazać w najbardziej oczywisty i zrozumiały dla mnie sposób. Zostałam dosłownie poprowadzona za rękę po nitce do kłębka. Nowy tytuł bardziej oddaje charakter książki oraz nawiązuje do programu USM, o którym mówię w poradniku i na bazie którego oparta jest ta publikacja. Jestem pewna, że to sesja z Karen otworzyła nowy rozdział w moim życiu. Dzięki pracy, jaką wykonałyśmy, zaszły ogromne zmiany w moim świecie wewnętrznym, a co za tym idzie, w świecie zewnętrznym. Co ciekawe, zmiany te zaczęły już zachodzić kilka dni przed planowanym spotkaniem z Karen. Książka od kilku miesięcy czekała na dokończenie, ale dziwnym trafem wróciłam do niej tuż przed spotkaniem z Karen. Miałam też przygotowaną gotową okładkę z tytułem książki. Po zmianie tytułu wpadłam na pomysł dodania do książki nie tylko jednego rozdziału, ale także całej części. Dzięki temu otrzymujesz naprawdę skondensowaną i istotną wiedzę na temat możliwości urzeczywistnienia marzeń. Dzięki tej sytuacji uświadomiłam sobie także, że moja intuicja, moi przewodnicy duchowi cały czas są ze mną w kontakcie. Nie zawsze jednak do tej pory to dostrzegałam i interpretowałam we właściwy sposób.
Teraz wiem, że nagły impuls zrobienia czegoś może oznaczać niekoniecznie dokonanie zmiany w temacie dotyczącym impulsu. Tak jak to było w przypadku odczucia przeze mnie potrzeby zmiany głównej domeny angielskiej. Z całego serca zapraszam Cię teraz nie tylko do lektury książki, ale do aktywnego wykorzystania w praktyce wiedzy w niej zawartej. Barbara Janina Łukowiak, styczeń 2017.